W życiu każdy z nas staje przed mrokiem. Chwilami, gdy wydaje się, że nie ma już nadziei. Ale to, co często ignorujemy, to ogień, który płonie w naszym wnętrzu. To pasja, determinacja i niewidoczna siła, która potrafi przezwyciężyć najciemniejsze chwile. Wyobraź sobie, że każda przeszkoda, jaką napotykasz, jest jak cień próbujący zagasić ten ogień. I tylko od ciebie zależy, czy pozwolisz mu wygasnąć, czy przekształcisz te cienie w światło. Każdy dzień to nowa walka, ale to właśnie te walki kształtują naszą osobowość i uczą nas, jak być silniejszymi. Kiedy czujesz się zniechęcony, myśl o ognisku w swoim sercu. Podsycaj je, dbaj o nie, a stanie się twoim przewodnikiem w trudnych chwilach. Pamiętaj, że największe zmiany zaczynają się w nas samych. Wznieś się ponad ograniczenia, które narzuca życie. Nie bój się porażek, to one uczą nas najwięcej i pokazują, jak wstać po każdym upadku. Bądź architektem swojej przyszłości, a nie ofiarą okoliczności. Nie pozwól, by strach przed nieznanym powstrzymał cię przed realizacją swoich marzeń. Otwórz serce na nowe możliwości i pozwól, by ogień w tobie rozświetlił drogę do sukcesu. Wstań, walcz i nigdy nie przestawaj wierzyć w swój potencjał, bo to właśnie ty masz moc, by zmieniać świat wokół siebie.